Była to jedna z tych chłodnych, wilgotnych nocy, kiedy mgła gęstnieje nad polami, a cisza zdaje się mieć swoją własną wagę. Policjant Marek, doświadczony funkcjonariusz w wieku 38 lat, o krótkich, ciemnych włosach i przenikliwych zielonych oczach, wyruszył na swoją nocną patrolę na odludnej, wiejskiej drodze niedaleko miasteczka Wierzchowice. Znany z sumienności i spokoju, Marek jechał swoim radiowozem, uważnie obserwując każdy ruch na ciemnej trasie, która przecinała lasy i pola, oddalone od najbliższych zabudowań o kilkanaście kilometrów. Zanim rozpoczął patrol, sprawdził radio, działało bez zarzutu. Kamery samochodowe były naładowane i gotowe do pracy. Jednak pierwsze niepokojące znaki pojawiły się szybciej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Gdy Marek dojechał do najbardziej odizolowanego odcinka drogi, radio nagle zamilkło, statyczny szum zastąpił zwykły szmer połączenia. Próby przywrócenia łączności nie przynosiły rezultatu. Kamera, która powinna rejestrować każdy ruch przed pojazdem, również zgasła, obraz zamarł na czerni. Marek poczuł, jak napięcie rośnie. To miejsce od zawsze miało złowieszczy klimat, a lokalne plotki mówiły o dziwnych zdarzeniach w okolicy. Jednak on, jako profesjonalista, nie pozwolił strachowi wziąć góry. Przez kolejne minuty, które wydawały się godzinami, policjant kontynuował patrol, choć bez kontaktu z bazą i bez zapisu wideo. W pewnym momencie zauważył migające światła na poboczu, samochód osobowy zgasł, a w jego wnętrzu nikogo nie było. Marek zatrzymał radiowóz i wysiadł, by sprawdzić sytuację. Wtedy wszystko przestało się układać w logiczną całość. Gdy się odwrócił, nagle poczuł, że ziemia pod jego stopami jest miękka, a potem z impetem wpadł w błotnistą kałużę, która pochłonęła go po kolana. Próby wydostania się były bezskuteczne, coś niewidzialnego zdawało się go trzymać, jakby sam teren żył własnym życiem. W tym momencie radiowóz nagle się zatrzasnął, a silnik zgasł. Marek usiłował włączyć światła i radio, ale nic nie reagowało. Telefon komórkowy, mimo pełnego zasięgu w innych miejscach, wyświetlał tylko komunikat brak sygnału. Ciemność otuliła go całkowicie, a chłód przenikał do kości. W głowie policjanta pojawiły się pierwsze oznaki dezorientacji. Czas zaczął tracić znaczenie, a wokół panowała tylko bezkresna noc. Tego samego wieczoru, po godzinach bezskutecznych poszukiwań, lokalne służby ogłosiły, że Marek zniknął. Na drodze nie znaleziono żadnych śladów, a błotniste miejsce, w które wpadł, zdawało się być tylko kolejną kałużą na opustoszałej trasie. Kamery monitoringu rozmieszczone w okolicy nie zarejestrowały niczego podejrzanego, nagrania po prostu się urywały, jakby ktoś je wymazał.
W bazie policji rozpoczęła się gorączkowa akcja ratunkowa, ale im więcej czasu mijało, tym bardziej rosło poczucie beznadziei. Minęły długie godziny. W miasteczku krążyły plotki i domysły, czy Marek został porwany. A może coś znacznie niepojętego wydarzyło się na tej odludnej drodze. Gdy myślano już, że policjant zniknął na zawsze, nagle pojawił się znów, około 12 godzin po swoim zniknięciu. Wrócił sam, potargany, ubrudzony błotem i kompletnie wyczerpany. Jego twarz wyrażała więcej pytań niż odpowiedzi, a spojrzenie zdradzało głęboki niepokój i zagubienie. Marek nie potrafił sobie przypomnieć, co się działo w tych długich godzinach, które spędził poza zasięgiem. Jego opowieść była pełna luk i sprzeczności. Jednak z upływem czasu zaczął mówić o rzeczach, których nie mógł wiedzieć, o szczegółach dotyczących nierozwiązanych spraw kryminalnych, o tajemniczych morderstwach, które nigdy nie wyszły na światło dzienne. Słowa te wywołały konsternację wśród jego przełożonych i kolegów, którzy zaczęli kwestionować jego stan psychiczny. Co najdziwniejsze, Marek nie był w stanie wytłumaczyć, skąd zna te informacje. Jego wspomnienia były puste, jakby ktoś wymazał fragmenty jego świadomości, pozostawiając jedynie te niepokojące szczegóły. Wkrótce po powrocie, próby kontaktu z mediami i ujawnienia prawdy były blokowane przez wyższe szczeble władzy. Oficjalna wersja sugerowała, że policjant miał chwilowy kryzys psychiczny i potrzebuje odpoczynku. Jednak wśród miejscowej społeczności, która znała Marka i ufała mu, zaczęły krążyć podejrzenia o coś znacznie większego i mroczniejszego. Nocne zniknięcie Marka na odludnej drodze stało się punktem wyjścia do historii, która szybko wymknęła się spod kontroli. Co wydarzyło się w tych 12 godzinach? Jakie tajemnice poznał Marek? I przede wszystkim, kto tak naprawdę chce, by prawda nigdy nie wyszła na jaw? Jeśli chcesz dowiedzieć się, co odkrył Marek i jakie konsekwencje miało jego powrotnie, zostań z nami, subskrybuj kanał i daj łapkę w górę, ta historia dopiero się zaczyna i nie będziesz chciał jej przegapić. Za chwilę zagłębimy się w szczegóły poszukiwań i pierwsze reakcje społeczności. Prawda, która zaczęła wychodzić na światło dzienne, miała wstrząsnąć całym regionem. Ale zanim to nastąpi, musimy zrozumieć, jak groza i tajemnica zaczęły splatać się w jednej, niepojętej sieci zdarzeń. Gdy Marek zniknął z zasięgu radiowego łączności i kamery zgasły, zdawało się, że czas zawiesił się w miejscu. Te 12 godzin, które później miały stać się przedmiotem spekulacji i niekończących się pytań, zaczęły swoją mroczną wędrówkę w absolutnej ciszy. Nikt nie mógł przewidzieć, jak głęboka i niepokojąca będzie ta cisza. Natychmiast po ustaniu łączności baza próbowała nawiązać kontakt, ale radio milicji milczało, a ekrany monitoringu pokrywała nieprzenikniona czerń.
Każda próba przywrócenia obrazu czy dźwięku kończyła się niepowodzeniem, jakby ktoś lub coś celowo zakłócało sygnał. W tamtą noc technika zawiodła w sposób, który trudno było wytłumaczyć, nie tylko radio, ale i kamery samochodowe w radiowozie Mareka przestały działać, jakby zgasły razem z nim. W międzyczasie na miejscu, gdzie Marek po raz ostatni był widziany, rozpoczęły się gorączkowe poszukiwania. Drużyny policji i straży pożarnej przeczesywały lasy, pola i każdy zakamarek drogi, jednak nie natrafiły na żaden ślad. Nie było odcisków butów, nie było śladów opon, niczego, co pozwoliłoby zrekonstruować choćby fragment zdarzenia. Nawet błotnista kałuża, w którą Marek wpadł, wydawała się na pierwszy rzut oka zwykłym, niegroźnym kałużyskiem. To miejsce nie pozostawiło po sobie żadnych świadków, żadnych dowodów. Plotki zaczęły szybko krążyć w Wierzchowicach. Jedni mówili o porwaniu, inni o jakimś nieszczęśliwym wypadku, jeszcze inni o czymś o wiele bardziej niepojętym, o tajemniczym zjawisku, które miało pochłonąć policjanta na długie godziny. Mieszkańcy, choć zachowywali dystans, nie mogli ukryć rosnącego niepokoju. Każda godzina bez wieści o Marku napędzała strach i niepewność. Tymczasem w centrum dowodzenia policji sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Kierownictwo prowadziło nieoficjalne rozmowy, a niektóre linie kontaktu z mediami zaczęły być blokowane. Oficjalne komunikaty ograniczały się do uspokajania opinii publicznej, ale za kulisami rosła presja. Coś było nie tak, a brak wyjaśnień tylko pogłębiał podejrzenia. Minęły długie godziny, zanim Marek pojawił się z powrotem. Był sam, wyczerpany, ubrudzony błotem, z oczami pełnymi dezorientacji. Nie potrafił wyjaśnić, gdzie był, co się stało, ani jak to możliwe, że przez 12 godzin nikt go nie widział. Jego pamięć była jak wymazana, a on sam wydawał się kimś innym człowiekiem, który przeszedł przez coś, co przekraczało granice zrozumienia. Najbardziej zdumiewające były jednak słowa, które zaczął wypowiadać po powrocie. Bez przypomnienia sobie własnej nieobecności, Marek zaczął mówić o szczegółach spraw kryminalnych, które nigdy nie zostały ujawnione, o miejscach ukrycia ciał, motywach zabójstw, o ludziach, których nazwiska nie powinny nawet pojawić się w policyjnych aktach. Ta wiedza była zbyt precyzyjna, by mogła być dziełem przypadku. Jak mógł znać te informacje, skoro nie był obecny na żadnym śledztwie od miesięcy? Wraz z każdym kolejnym dniem jego opowieści wzbudzały coraz większe zainteresowanie, ale i niepokój wśród przełożonych. Próby wytłumaczenia zachowania Marka jako przejściowy kryzys psychiczny szybko napotkały na mur sceptycyzmu.
Wśród funkcjonariuszy zaczęły się pojawiać pytania, które oficjalnie nie mogły paść, czy Marek był poddany jakiejś manipulacji. Czy ktoś próbował go wykorzystać? A może to on sam był świadkiem czegoś, co miało pozostać tajemnicą? W cieniu tych wydarzeń zaczęły krążyć też plotki o próbach uciszenia policjanta. Spotkania z przełożonymi, które miały być dyskretne, przerodziły się w ostrzeżenia. Media, które próbowały dotrzeć do prawdy, napotykały na mur milczenia i dezinformacji. W miasteczku rodził się niepokój, a Marek, choć wrócił, już nigdy nie był tym samym człowiekiem. Ta niepokojąca cisza i brak śladów przez 12 godzin stały się początkiem czegoś znacznie większego niż tylko zaginięcie policjanta. Co tak naprawdę wydarzyło się tamtej nocy? Jakie tajemnice kryje 12 godzin, których nikt nie potrafi wyjaśnić? W następnym rozdziale dowiemy się, jak Marek zaczął ujawniać informacje, które zmieniły bieg śledztwa i postawiły pod znakiem zapytania cały system, który powinien go chronić. Jeśli jesteś ciekaw, co odkrył Marek i jakie konsekwencje niosą ze sobą jego słowa, nie odchodź, ta historia dopiero się rozkręca. Subskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnych części tej mrocznej opowieści, która wstrząsnęła całym regionem. Gdy Marek pojawił się na skraju drogi, pierwszy oddech był ciężki i pełen dezorientacji. Jego ciało było całkowicie pokryte błotem, od butów, przez spodnie, aż po kurtkę, która zdawała się ważyć kilkakrotnie więcej niż zwykle. Twarz policjanta była bladego koloru, a oczy, choć nadal zielone, błyszczały niepokojącym zamętem i brakiem skupienia. Stał nieruchomo, jakby próbował przypomnieć sobie, gdzie jest i co się właśnie wydarzyło. Nie potrafił jednak wydobyć z pamięci żadnego fragmentu ostatnich 12 godzin. Jego kroki były niestabilne, a każdy ruch zdawał się kosztować ogromny wysiłek. Próby nawiązania łączności przez radio zakończyły się bezskutecznie. Urządzenie milczało, podobnie jak telefon, który mimo pełnego zasięgu w innych miejscach, tutaj pozostawał martwy. Marek sam nie rozumiał, dlaczego jego sprzęt zawiódł akurat wtedy, gdy był najbardziej potrzebny. Z każdą chwilą rosnąca cisza wokół niego zdawała się podkreślać jego samotność i bezradność. Gdy lokalne służby w końcu zauważyły jego powrót, szybko podbiegły z pomocą. Jednak Marek nie potrafił powiedzieć, co się wydarzyło. Jego opowieść była chaotyczna, pełna luk i sprzeczności. Mówił o tym, że był poza czasem, że nic nie pamięta, jakby jego umysł został wymazany. Przełożeni i koledzy patrzyli na niego z mieszanką ulgi i niepokoju. Powrót był szczęściem, ale jednocześnie rodził pytania, których nikt nie potrafił wyjaśnić.
Wkrótce jednak Marek zaczął mówić rzeczy, które zszokowały wszystkich. Opowiadał o szczegółach dotyczących nierozwiązanych spraw kryminalnych, miejscach ukrycia zwłok, motywach zbrodni, nazwiskach osób, które nigdy oficjalnie nie pojawiły się w aktach. Te informacje były zbyt precyzyjne, by mogły pochodzić z przypadkowej wiedzy czy domysłów. Policjant nie potrafił wytłumaczyć, skąd znał te fakty. Jego pamięć o własnym zniknięciu pozostawała pusta, ale wiedza, którą zaczął ujawniać, była przerażająco konkretna. W miarę rozwoju sytuacji zaczęły pojawiać się głosy, że Marek mógł przejść jakiś kryzys psychiczny, może nawet halucynacje. Jednak ci, którzy go znali, odrzucali tę teorię. Policjant zawsze był silny psychicznie, znany ze swojej odporności i profesjonalizmu. Jego nagła zmiana zachowania i wiedza o tajemnicach, które powinny pozostać ukryte, budziły więcej pytań niż odpowiedzi. W międzyczasie próby kontaktu Marka z mediami były blokowane. Oficjalne komunikaty sugerowały, że policjant potrzebuje odpoczynku i wsparcia medycznego. Jednak w podziemiu lokalnej społeczności zaczęły krążyć podejrzenia o próby uciszenia go. Niektórzy twierdzili, że ktoś w strukturach władzy nie chce, by prawda wyszła na jaw, że Marek stał się zagrożeniem dla potężnych interesów. Podczas rozmów z przełożonymi Marek był coraz bardziej zdezorientowany, a jego stan psychiczny wydawał się chwiejny. Mimo to kontynuował opowiadanie o tym, co dowiedział się podczas swoich znikniętych godzin. Wspominał o ludziach, których nazwiska pojawiały się w policyjnych aktach jako nieznane, o miejscach, które nigdy nie były przeszukiwane, oraz o wydarzeniach, które wyglądały na celowo ukrywane. Jego słowa wywołały falę niepokoju wśród funkcjonariuszy, część z nich zaczęła kwestionować oficjalne linie dowodzenia, a inni bali się, że Marek mógł zostać poddany jakiejś formie manipulacji lub nawet szantażu. W miarę jak jego opowieści stawały się coraz bardziej szczegółowe, rosło poczucie, że to, co wydarzyło się podczas tych 12 godzin, jest częścią większej, mrocznej układanki. Marek sam zdawał się być więźniem własnej nieświadomości, wiedział rzeczy, których nie powinien znać, ale nie pamiętał, jak się ich dowiedział. W jego oczach pojawiał się strach, a czasem nawet desperacja, jakby próba zrozumienia tego, co się stało, była dla niego próbą przetrwania. Mimo wszystko, wciąż był funkcjonariuszem prawa, który chciał odkryć prawdę, nawet jeśli prawda ta miała go zniszczyć. Coś, co zaczęło się jako zwykła nocna zmiana, przerodziło się w zagadkę, której rozwiązanie wydawało się oddalać z każdą kolejną godziną.
Marek stał się nie tylko świadkiem, ale i uczestnikiem tajemnicy, która szybko zaczęła przenikać do codziennego życia miasteczka. Jego powrót był początkiem nowej fazy śledztwa, która miała wstrząsnąć fundamentami lokalnej policji i całej społeczności. Niebawem opowiemy, jak Marek zaczął ujawniać kolejne elementy tej mrocznej układanki, informacje, które nie tylko zmieniły bieg śledztwa, ale i postawiły pod znakiem zapytania bezpieczeństwo samego funkcjonariusza. Czy prawda o tych 12 godzinach wyjdzie na światło dzienne? A może jest coś, co musi pozostać ukryte? Zostań z nami, subskrybuj kanał i daj łapkę w górę, bo następne fragmenty tej historii są jeszcze bardziej wstrząsające. Gdy Marek zaczął mówić, jego słowa były jak wybuch, zaskoczyły wszystkich, którzy go słuchali. Przez pierwsze dni po powrocie był milczący, zdezorientowany, jakby próbował odnaleźć drogę w labiryncie własnej pamięci. Jednak stopniowo zaczął ujawniać szczegóły, które nie tylko wstrząsnęły jego kolegami z policji, ale także zrewolucjonizowały całe śledztwo w regionie. Informacje, które przekazywał, były tak precyzyjne i tak obce temu, co kiedykolwiek słyszano, że nikt nie potrafił wyjaśnić, skąd je zdobył. Opisując nierozwiązane zbrodnie, Marek nie mówił jedynie ogólnikami. W jego opowieściach pojawiały się konkretne miejsca, zarośnięte lasy na obrzeżach Wierzchowic, opuszczone budynki, które dotąd nie były celem żadnych przeszukań. Wspominał o fragmentach ciał ukrytych pod stertami gruzu, o śladach, które wcześniej umknęły uwadze śledczych. Te szczegóły były tak precyzyjne, że ekipa poszukiwawcza natychmiast zorganizowała wyprawę na wskazane tereny. Ku zaskoczeniu wszystkich, znaleziono tam rzeczywiście rzeczy, które potwierdzały słowa Marka, ludzkie szczątki i przedmioty należące do ofiar, które od lat pozostawały zaginione. Równocześnie Marek zaczął wymieniać nazwiska osób, które nigdy nie pojawiły się w oficjalnych aktach, ludzi, których istnienie w policyjnych rejestrach było niemal wymazane. Mówił o powiązaniach między nimi, o motywach zbrodni, które zdawały się sięgać znacznie wyżej niż zwykłe przestępstwa. Te nazwiska budziły strach i podejrzenia wśród jego przełożonych, którzy starali się zbagatelizować te informacje i zdyskredytować funkcjonariusza, sugerując, że jego umysł uległ załamaniu po traumatycznych przeżyciach. Jednak Marek nie był w stanie wyjaśnić, skąd znał te fakty. Nie pamiętał swojego zniknięcia, nie potrafił odtworzyć wydarzeń z tamtej nocy, a mimo to dysponował wiedzą, która dla innych była niedostępna.
Jego słowa były jak fragmenty układanki, które nagle zaczęły układać się w obraz dużo większej i bardziej przerażającej prawdy. Zaczął też wspominać o miejscach, które nigdy nie zostały przeszukane, o ciałach zakopanych w miejscach, gdzie nikt nie spodziewał się znaleźć śladów. Społeczność lokalna, która znała Marka i ufała mu, zaczęła dzielić się swoimi obawami i teoriami. Niektórzy wierzyli, że policjant stał się ofiarą manipulacji, może ktoś próbował wykorzystać jego umysł do ujawnienia sekretów, które miały pozostać ukryte. Inni podejrzewali, że to on sam mógł zostać świadkiem czegoś, co miało nie ujrzeć światła dziennego, może przypadkowo natknął się na coś, co zmieniło jego życie na zawsze. W międzyczasie próby Marka, by przekazać swoje odkrycia szerszemu gronu, były systematycznie blokowane. Spotkania z przełożonymi często kończyły się ostrzeżeniami i sugestiami, by milczał. Media, które próbowały uzyskać komentarz, natrafiały na mur milczenia i oficjalne zakazy. Wszystko to wzmacniało podejrzenia, że ktoś w strukturach władzy stara się uciszyć policjanta, by prawda nie wyszła na jaw. Marek, choć zdezorientowany i wyczerpany, zaczął zdawać sobie sprawę, że jego życie może być zagrożone nie tylko przez to, co wie, ale przez tych, którzy chcą utrzymać te informacje w tajemnicy. Wśród kolegów z policji zaczęły pojawiać się napięcia. Część z nich wspierała Marka, wierząc w jego szczerość i profesjonalizm, inni patrzyli na niego jak na człowieka balansującego na granicy szaleństwa. Jego opowieści wywoływały niepokój, a jednocześnie budziły nadzieję, że może wreszcie uda się rozwiązać dawne sprawy i ukryte zbrodnie. Z każdym dniem rosła presja zarówno na Marka, jak i na tych, którzy próbowali zakrywać prawdę. W miarę jak policjant ujawniał kolejne fakty, coraz bardziej widoczne stawało się, że jego zniknięcie i powrót były czymś więcej niż zwykłym zdarzeniem. To, co wydarzyło się podczas tych długich 12 godzin, zaczęło być postrzegane jako klucz do rozwiązania zagadki, która przez lata pozostawała nieodgadniona. Marek, choć sam zagubiony w swoim umyśle, stał się nieoczekiwanym strażnikiem prawdy, której ujawnienie mogło zmienić wszystko. Ale wraz z rosnącym zainteresowaniem i wsparciem społecznym pojawiły się także nowe zagrożenia. Ktoś zaczynał działać, by wyciszyć policjanta na dobre. Tajemnicze telefony, niepokojące wizyty, a nawet próby zastraszania stały się codziennością. Marek zdawał się być uwikłany w coś, co przerastało jego wyobrażenia i możliwości.
Jego walka o prawdę dopiero się zaczynała, a my wkrótce poznamy kolejne rozdziały tej mrocznej historii, jak daleko sięgną cienie, które otaczają te nierozwiązane zbrodnie i czy Marek zdoła przetrwać, by je ujawnić. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej niezwykłej opowieści i dowiedzieć się, jakie konsekwencje niesie za sobą tropienie prawdy, zostań z nami, subskrybuj kanał i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Ta historia jest daleka od zakończenia, a to, co wydarzy się dalej, może wstrząsnąć podstawami całej lokalnej społeczności. Cisza, która ogarnęła Marka po jego powrocie, była gęsta i niemal namacalna. Każde słowo, które wypowiadał, niosło ze sobą ciężar niewypowiedzianych tajemnic. Jego oczy, niegdyś pełne pewności siebie, teraz błyszczały niepokojem i zmęczeniem, jakby przez te 12 godzin przeszedł coś, co wymknęło się wszelkiej logice i zrozumieniu. Próby wyjaśnienia, co się wydarzyło, zderzały się z niewidzialnym murem milczenia. Marek nie potrafił odtworzyć ani jednej chwili z tamtego okresu, a jednocześnie jego umysł był nasycony wiedzą, która nie powinna być dostępna zwykłemu człowiekowi. W miarę jak dni mijały, policjant zaczął dzielić się fragmentami informacji, które wstrząsnęły całym środowiskiem. Opowiadał o szczegółach nierozwiązanych spraw kryminalnych, miejscach, gdzie służby nigdy nie szukały, o ukrytych zwłokach, o motywach i nazwiskach, które nie figurowały w oficjalnych aktach. Te opowieści były tak precyzyjne, że ekipy poszukiwawcze natychmiast rozpoczęły pracę na wskazanych terenach, znajdując rzeczy, o których wcześniej nikt nie miał pojęcia. Jednak najbardziej szokujące było to, że Marek nie miał pojęcia, skąd znał te fakty. Jego pamięć o tych 12 godzinach była jak czysta tablica, pusta, milcząca. Wkrótce pojawiły się pierwsze sygnały, że ktoś nie chce dopuścić do ujawnienia prawdy. Spotkania z przełożonymi, które miały być dyskretne, zmieniały się w subtelne groźby. Marek był ostrzegany, by przestał mówić, by zapomniał o swoich halucynacjach i fałszywych wspomnieniach. Media, które próbowały zbliżyć się do sprawy, napotykały na mur biurokratycznych zakazów i wyciszania informacji. W miasteczku zaczęły krążyć plotki o cieniach, które poruszają się za kulisami, o grupach interesów, dla których prawda była zbyt niebezpieczna. Marek, choć zdezorientowany i wyczerpany, nie dawał za wygraną. Jego opowieści o tajemniczych morderstwach, ukrytych miejscach i ludziach, których nazwiska nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, stawały się coraz bardziej szczegółowe. Z czasem zaczął dostrzegać, że jest obserwowany, a każdy jego krok kontrolowany. Tajemnicze telefony, nieznani mężczyźni w ciemnych ubraniach pod jego domem, a nawet próby zastraszania, to wszystko sprawiło, że Marek poczuł, iż jego życie jest zagrożone nie tylko przez to, co wie, ale przez tych, którzy chcą utrzymać tę wiedzę w ukryciu. W policji narastały napięcia.
Część funkcjonariuszy wspierała Marka, wierząc w jego szczerość i profesjonalizm, inni zaś traktowali go z rezerwą, podejrzewając o załamanie nerwowe lub nawet manipulację. Jednak prawda tkwiła gdzieś pomiędzy tymi skrajnościami. Marek był zarówno ofiarą, jak i świadkiem czegoś, co przerastało jego wyobrażenia. Jego powrót i niespodziewane informacje zmusiły wielu do kwestionowania dotychczasowego porządku i ukrytych układów. Co tak naprawdę wydarzyło się w tych tajemniczych 12 godzinach? Marek nie potrafił tego powiedzieć, lecz jego ciało i umysł nosiły ślady niepojętej przemiany. Być może został poddany eksperymentowi, może był świadkiem czegoś nadnaturalnego, a może po prostu znalazł się w pułapce, z której nie było ucieczki. Jedno było pewne, informacje, które przyniósł, miały moc zmienić wszystko. Próby uciszenia go tylko potwierdzały, że prawda była niebezpieczna. To, co Marek zaczął odkrywać, sięgało znacznie dalej niż zwykłe śledztwo, dotykając mrocznych tajemnic, które nie powinny wyjść na światło dzienne. Jego walka o ujawnienie prawdy stała się walką o przetrwanie, w cieniu, gdzie światło rzadko dociera, a prawda jest tylko cieniem rzeczywistości. Jeśli ta historia poruszyła Twoją ciekawość i chcesz poznać dalsze losy Marka oraz to, jak daleko sięgną cienie, które go otaczają, nie zapomnij zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę. To opowieść, która wciąż się rozwija, a prawda, choć ukryta, może być bliżej niż myślisz. Nie przegap kolejnych części, bo to, co wydarzy się dalej, może zmienić wszystko, co do tej pory znałeś.